Niedawno po raz pierwszy odwiedziliśmy Seul, a ponieważ całe nasze życie kręci się wokół ceramiki, to oczywiście, że poszliśmy na warsztaty ceramiczne od razu pierwszego dnia po przyjeździe, żeby jak najszybciej wszystko zrobić, tak żeby wszystko zdążyło się wypalić jeszcze przed naszym powrotem. Poszliśmy na warsztaty do studia Mess We Made i tam uczyliśmy się lepić techniką Nerikomi, czyli z gliny zabarwionej na różne kolory wyklejaliśmy różne wzory na płacie gliny i wszystko to potem wałkowaliśmy i odciskaliśmy w formach. Było przy tym bardzo dużo zabawy, stworzyliśmy więcej rzeczy niż myślałam i powstała z tego piękna pamiątka z wyjazdu, którą właśnie Wam pokażę. Ja już chyba nie jestem w stanie wrócić z żadnego wyjazdu bez ceramiki i bez rzeczy do domu, więc pokażę Wam najpierw, co razem z Olkiem zrobiliśmy na warsztatach, a potem jakie inne rzeczy też kupiliśmy. Na początku nasze talerzyki. Całe szczęście w pracowni było pokazane bardzo dużo ceramiki i różne wzory, tak żebyśmy mogli zobaczyć, jak te kolory się łączą. Ja postanowiłam zrobić coś bardzo cute, czyli torcik z wisienkami i takimi małymi bitymi śmietanami. Żałuję tylko, że tutaj zrobiłam ten kolor pomarańczowy, bo mam wrażenie, że on w ogóle nie pasuje, ale i tak ten talerz mi się podoba. A najfajniejsze w Nerikomi jest to, że właściwie można te prace robić dwustronne, bo z drugiej strony jest jeszcze fajniejszy wzór, jest tutaj rzodkiewka. Bardzo mi się podoba, jak tą glinę się wałkuje, to wszystko się tak, wiecie, rozgniata i powstają takie śmieszne wzory. Pięknie jest to wszystko rozgniecione, a dodatkowo Suzy, która prowadziła warsztaty, miała też świetne stempelki i jeden tu jest stempelek z filmu Ghost, tylko przerobiony na króliczka i misia, które lepią z gliny na kole. Jest to przepiękne i najbardziej cute rzecz, jaką widziałam. To jest mój talerzyk. Ola miał za to podejście do okrągłego talerzyka i wybrał sobie bardzo ambitny wzór, bo stworzył kratkę, a na to nałożył jeszcze króliczka i serduszka. I z tyłu oczywiście podpisany Olek, owieczka i stempel Mess We Made. Miałam też podejście do miski. Bardzo chciałam zrobić taką kratkę Vichy. Zaczęłam ją robić, ale niestety tutaj nie wszędzie mi na tych krawędziach po prostu starczyło tego materiału. Chciałam zrobić tą kratkę, ale w ostatecznym momencie, kiedy nakładałam to na formę, to stwierdziłam, że chyba wolałabym, żeby ta kokarda była w środku, więc jest kokardka. Ta miseczka to jest jedyny przedmiot, który jest lekko pęknięty. Dosłownie tutaj tak maciupeńko i ledwo to widać, ale kocham tą miseczkę, używamy jej codziennie. Ma idealny rozmiar, taki na wszystko, dosłownie na wszystko. Całość jest w ogóle pokryta takim matowym szkliwem, które już teraz po paru miesiącach widzę, że lekko się rysuje, ale w ogóle ten matowy efekt bardzo mi się podoba. Robiłam jeszcze taki talerzyk marmurkowy i dodałam tutaj jeszcze misia z kawką. A Olo jeszcze ambitniej podszedł do tematu, bo postanowił zrobić taki szalony, kolorowy kubek. Świetny i ucho też przetrwało, nic tutaj nie odpadło, więc naprawdę ekstra. Olek i wisienki. A jak już dojechaliśmy do domu i otworzyliśmy paczkę, to okazało się, że Suzy zapakowała nam jeszcze talerzyk, który jest też przepiękny, na którym Suzy nam pokazywała, jak działa ta technika.
Jak tutaj miesza te kolory i dokłada wszystkie elementy. Z tyłu bez wisienek sam krajobraz. W ogóle jeśli chodzi o pałeczki, to kocham to, że w Korei są metalowe pałeczki, ale jest też bardzo dużo metalowych naczyń i przywieźliśmy sobie takie dwa talerzyki. A dodatkowo jeszcze trochę sztućców. Te łyżeczki znalazłam na targu staroci. Są świetne, takie super płaskie. W miasteczku ceramicznym oprócz ceramiki przywieźliśmy też taki tasak, to jest podobno nóż do ciasta. A w takim Daiso, czyli takim super tanim sklepie, przywieźliśmy jeszcze komplet sztućców. A wracając jeszcze do Icheonu, czyli do miasteczka ceramicznego, w którym akurat trwał festiwal ceramiki. W ogóle pojechaliśmy tam z Kingą, która odezwała się do nas na Instagramie i powiedziała, że nas oprowadzi po tym miejscu. Kinga mówiła po koreańsku, więc akurat jak poszliśmy do jakiegoś sklepu, mogliśmy sobie też trochę po koreańsku, angielsku porozmawiać. I trafiliśmy do takiego studia, pan z panią, którzy razem wspólnie robią ceramikę i prowadzą sklepik, i znaleźliśmy tam takie piękne miski. Olo się śmiał, że po prostu muszę wziąć jakieś największe, bo przecież nie brakuje nam miejsca w walizce, ale dzisiaj jak oglądałam fragmenty filmu z tego wyjazdu, to żałuję też, że nie wzięłam mniejszych w takich kolorach brązu, bo wydaje mi się, że super by pasowało. Jemy z nich bardzo często takie ryżowe bowle. Kocham te miski, są super cienkie, super lekkie i ta stopka, za którą można złapać. Przepięknie jest to wszystko wykonane i chciałabym więcej ich mieć w domu. To tyle z mojego ceramicznego haulu koreańskiego. Sam vlog z Korei już jest załadowany, więc zapraszam do oglądania. A ja już się nie mogę doczekać, żeby tam wrócić, bo mam wrażenie, że dopiero liznęliśmy ten Seul i też zrobiliśmy sobie tylko jedną wycieczkę poza miasto, więc bardzo chciałabym wynająć tym razem samochód i sobie trochę pojeździć po tym kraju. Bye!